Moi drodzy, witam serdecznie na kolejnym wypadzie. Dzisiaj opuszczony dom. Z tego co wiem, tutaj kilkukrotnie ktoś się wprowadzał, przeprowadzał, wyprowadzał. I historia mówi, że podobno jak się wchodzi na schody, słychać płacz dziecka, także no w ciągu dnia to na pewno to nic takiego nie będzie się działo. Ale zobaczymy, no. Idziemy obejrzeć domek. Wygląda tak jak widzicie. Duży. Piętrówka. Niedokończona. Pełno dziadostwa w środku, bo już tu byłem zobaczyć, także lecimy. Zobaczymy, co tam będzie. Zapraszam do oglądania.
Zobaczymy tam.
Także jesteśmy w środku
Pełno bałaganu.
i normalnie gratów tu jest tyle, że głowa pęka.
Ale bardzo.
Chodzimy po schodach, sprawdzimy, czy płacz dziecka właśnie istnieje.
Do pewnych,
Jakoś na razie.
Są raczej surowe mury, więc
no, do pewnych miejsc się nie dostaniemy.
tutaj się nie dzieje.
Tam widać worki, śmieci, fotele.
I nie płacze dziecko. Tak wiedziałem, że to nie istnieje.
I już mamy pomysł.
Nie płacze dziecko, tak?
Rozumiem,
No.
Gratów pełno.
Nie da się tam wejść.
Cały czas mi się czepią baterię, może tu coś faktycznie jest.
Ta? Moja na razie żyje.
Moja też.
Mam wyładowane.
Pełno.
Wiem, że tamta została w domu.
O. Tu
Graty.
Nie mam czym nagrać już.
jakieś fotele.
Jak widziałem.
Dosłownie. Tak jakby sobie tutaj ktoś jakąś melinkę zrobił.
Tu pewnie to już było.
Fotele barowe.
W sumie nie mam problemu. Tak.
No.
Wiem, że to nie istnieje.
Tutaj
Ale tutaj nie ma płaczu dziecka.
lampy solarne.
Nie, jak widzicie. Nie słychać go.
Nie wiadomo, czy w ogóle działające. Jakaś
Tak.
piramida.
Mamy takie fotele. Idziemy dalej. Nagrywać.
Więc w sumie
Krwi tu jest pełno.
tu jest coś rozlane. Po prostu.
Nie wiadomo, może coś rozlane. Ale tu mamy,
Widać, że niedokończone.
Tu nawet nikt nie mieszkał.
No.
o Boże, łóżko.
No.
I pełno gratów.
Składnica wszystkiego tak naprawdę.
Niepotrzebnie. Nie ma nic.
Totalny, totalny śmietnik.
Chyba pewnie
Nic ciekawego.
a teraz pusta.
No.
Chyba tak samo.
Puste, brudne, zasyfione i tak naprawdę nic szczególnego na obecną chwilę tu nie ma. Także,
Jajka jakieś.
a to czy tutaj naprawdę słychać płacz dziecka, to szczerze rzecz ujmując śmiem wątpić w to. Ktoś tam po prostu puścił bajkę, reszta to kupiła i tak zostało.
Gołębnik.
Zobaczymy, czy jeszcze
To był gołębnik nawet w domu, nie.
da się na strych może wejść.
Zejdźmy sprawdzimy.
No.
Tu nic nie ma.
Gdzieś coś myślę powinno być.
Film spa.
Tam był gołębnik, w domu gołębnik.
No.
Dziwne. No tutaj musiał ktoś mieszkać, bo przecież jak był gołębnik cały jest tam dalej, dalej.
No tam masz normalnie przecież łóżko, fotele. No.
Tam coś.
Tam szukanie duchów.
No, tak jak widać.
Na cicho.
No dom w stanie surowym, ale nie wiem, ktoś może mieszkał i sobie robił powoli.
Gołębniczek. Możliwe.
Nie tylko nie to.
Drabina,
Ale nie wiadomo, czy jest nawiedzony.
I pa.
ale wejście na strych
Jest? Na strych?
właśnie nie widzę.
O Boże, coś tu stoi.
Raczej tam nic nie ma. Jak to jest?
Ta.
Nie ma nic.
Dupa Jasiu.
Taki bajzel tylko. No ktoś puści zapałkę i to wszystko się spali.
No, bo tu pełno jest tego.
Bo przecież jest masakra.
No. Także jak widzicie, no. Niedokończone, zasyfione, zagracone i opuszczone, no.
No. Schodzimy nie ma nic. Nic ciekawego.
Tu jeszcze kukułcze jajka.
Duchu, jesteś tutaj? Odpowiedz coś.
Tam niby jeszcze jakieś są pomieszczenia, ale
Odpowiedz coś, duchu.
To są jeszcze jakieś
Istniejesz?
to by się raczej nie tutaj.
kukułcze jajka.
Istniejesz, duchu? Odpowiedz coś.
No.
Przecież jest trudno.
Także
Odpowiedz coś, duchu, proszę cię.
Nic tutaj nie ma.
Odpowiedz.
No są jeszcze jakieś dwa pomieszczenia, ale raczej się nie przejdzie, bo tutaj jest tak zawalone.
Odpowiedz coś, duchu.
No.
I chyba wejście jest do piwnicy pod schodami, czy nie?
Proszę cię.
Mi się
Istniejesz?
No.
wydaje.
Być może.
No jest tam wejście do piwnicy, ale tam już niestety się nie dostaniemy.
Bo tu jest
Odpowiedz coś, duchu, proszę.
zastawione to tak, że
Odpowiedz coś, proszę, duchu.
może być może.
Lepiej tam nie wchodź, bo się coś zawali, nogę złamiesz, ty to zawsze musisz.
Odpowiedz coś, duchu, proszę cię. Wiem, że istniejesz.
No.
Jesteś tutaj?
Nie no tutaj nie wiem, czy tu jest wejście do piwnicy, czy po prostu jakaś.
Jest jakieś wejście pod schodami, ale nie wiem, lepiej tam nie wchodź, bo nie wiadomo.
Proszę cię, nie bój się, ja nic ci nie zrobię.
Aha. Szczerze rzecz ujmując, to tu jest tak nagracone, że
Nie, nie kłamię.
strach po tym chodzić, no. Ale pełno śmieci, pełno gratów. Tutaj ludzie pewnie wykorzystywali to jako po prostu śmietnisko. Tu jakieś półki. Półki, nie półki, no.
Odpowiedz coś, duchu, proszę cię.
Torba turystyczna, tam jakiś telewizor stoi, jak widzę.
O Boże, o Boże, co to było?
Jakieś lampy, nie lampy.
Co to było?
No czyli graciarstwo.
Ej, duch powiedział co?
No.
Czy powiesz, ile masz lat?
Jakieś kable, nie kable.
Ile masz lat? Odpowiedz, nie bój się mnie.
Co komuś zawadzało, to po prostu wyrzucali, no i tyle.
Odpowiesz mi? Powiedz.
No i tak jak widzicie, no. Tu nawet za bardzo nie ma co pokazać, bo totalny chaos i śmietnisko po prostu, no. Ludzie co mogli, to wywalali. I tyle, no. Mógł być fajny dom, bo jest naprawdę duży. Jest naprawdę dużo miejsca, jakby to ktoś ogarnął i zrobił z tego porządek, to może coś by tutaj ktoś miałby po prostu mieszkanie. No. A tak co? Syf, niszczeje wszystko, ludzie tu śmieci wynoszą. I tyle, no. Do piwnicy się nie dostaniemy. Chociaż może spróbuję, no.
Spróbuję, może uda mi się tu jakoś wejść. No bo tutaj... Tu nawet nie wchodzę, bo tutaj jest cement rozwalony. Tam też jest jakaś komórka. Spróbuję tu wejść. Tu jakieś fotele, nie fotele. Dobra. Dostałem się. Idziemy zobaczyć. Bo chociaż tyle. Wow. Ale tu normalnie pajęczyn. Muszę je trochę zerwać, bo ja chciałbym raczej z tymi pajęczynami przewędrować później na górę. No. Także jak widzicie, tutaj też nic takiego nie ma. Pełno pyłu, to jakby był cement porozwalany. Jakaś taczka. No. No i tak naprawdę to zobaczcie. Pełno. Pełno pajęczyn. No ale tak naprawdę nic tutaj nie ma. Chociaż mroczny klimat jest. No. Klimat naprawdę jak z horroru. Ale nic poza tym. Dobra. Idziemy. Trzeba się teraz stąd wydostać. No i tak, moi drodzy, wyszliśmy na zewnątrz. Dom, sami widzicie, rudera, śmieciarnia i co tylko.
Zresztą wystarczy popatrzeć przez okno. Szału nie ma. Myślałem, że będzie coś lepszego. A co do tej historii z płaczącym dzieckiem, nie wiem, może się tu kiedyś w nocy przejadę. Zajrzę tu w nocy. Zobaczymy. W każdym razie co? Mam nadzieję, że materiał się podobał. Mam nadzieję, że chociaż to po prostu nic ciekawego było ciekawe, że materiał Wam się podobał. Łapka w górę, komentarz. Jeśli ktoś nie subskrybuje kanału, to polecam subskrybować kanał. No. No i co? To tyle, no. Tak pokątnie jeszcze możecie zobaczyć sobie domek od tyłu. Piętrówka. Widać, że ostatni tutaj mieszkający hodował gołębie. No cóż. Dom niszczeje, choć ktoś mógłby mieć fajne miejsce, jakby go ogarnąć. No ale niestety, różnie bywa. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne materiały. Miłej niedzieli. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.